Słuchaj, w dzisiejszym materiale pokażę Tobie, jak ogromne skutki mogą mieć wiadomości, które wyszły na jaw w ostatnim czasie. Jednak najpierw zerknijmy sobie na bardziej techniczną stronę wykresu oraz co nam potencjalnie tutaj wskazuje. Tak więc ta niebieska linia jest to E M A dwusetka na wykresie dziennym, od której mieliśmy odbicie w ostatnim czasie wraz z świecą potwierdzającą reversal tak zwany. Wiadomo, że nie ma co polegać na samych wskaźnikach, jak tutaj widać wcześniej świeca prognozująca potencjalne odwrócenie trendu się nie do końca sprawdziła, ale już po dwóch takich kolejnych widać, że tutaj rzeczywiście wykres zmierza w kierunek, w który te oznaczenia R R R prognozują. Jednak, żeby nie napawać tutaj za bardzo optymizmem, to skupimy się na kolejnej linii. Otóż tej tutaj, którą widzimy aktualnie, to jest trackline tak zwany. On jest częścią pakietu tych wskaźników i jak widzimy, raz jeszcze stanowi on opór, od którego idealnie się odbiliśmy. Zatem jeśli mowa o kontynuowaniu tutaj jakichś większych, bardziej kluczowych ruchów i to wzrostowych, to zdecydowanie jest to jeden z wielu czynników, który warto mieć na uwadze. Aktualnie ta linia znajduje się na poziomie dwudziestu sześciu tysięcy siedmiuset osiemdziesięciu dolarów, zatem utrzymanie się nad tą linią oraz potwierdzenie zamknięcia się powyżej jej będzie dla mnie sygnałem, aby polować na jakieś kolejne longi. Ruchy cenowe w ostatnim czasie zdecydowanie były wynikiem, no, zwykłej manipulacji. Tak zwane mapy likwidacji lub mapy płynności bardzo dobrze się sprawdzały w ostatnim czasie oraz pomagały nawigować rynkiem razem z dużymi graczami, którzy ten wykres tak naprawdę tworzą. Ok? Z tego co widzimy tutaj, to zdecydowanie mamy większe poziomy płynności, e, pozycji do zlikwidowania w okolicach szczytów ostatnich, lokalnych szczytów, które były na poziomie, e, około trzydziestu jeden tysięcy dolarów. I zaraz powiem Tobie, dlaczego widzę realne prawdopodobieństwo, aby ten rejon ponownie odwiedzić. Dlatego między innymi, e, na moim długoterminowym longu ja najprawdopodobniej nie zamierzam czerpać zysków na jakichś kolejnych, e, mikropoziomach. Na przykład tutaj widzę, że jest spory opór lub tutaj, e, nie. To, co zobaczysz za chwilę w tym materiale, przyznam, trochę zmieniło moje nastawienie odnośnie tej pozycji, mojego longa o dźwigni trzy iks, który aktualnie jest w zysku około pięćdziesiąt procent. Oczywiście z większą dźwignią, jak na przykład cztery iks czy pięć iks, miałbym teraz do czynienia z około osiemdziesięcioprocentowym zyskiem i to w czasach, e, w których tak naprawdę spora część graczy jest na stracie ze względu na ostatnie spadki. W związku z tym możliwe, że zbliżają się naprawdę bardzo wzmożone ruchy na rynku, dzięki czemu potencjalnie mogą się pojawić okazje na rozgrywanie takich ruchów. No i oczywiście można polegać na swoich analizach, wręcz powinno się nawet, ale warto, jeśli ma się taką okazję, również mieć wgląd w to, co gracze o naprawdę sporym doświadczeniu rozgrywają na rynku, jakie mają podejście do rynku oraz co oni aktualnie robią. Takie wglądy możemy znaleźć na arenie tradingu, o której wspominałem już nie raz. Ja mam tutaj swoją sekcję z low capami oraz różnymi takimi degeńskimi zagraniami, ale to nie o tym dzisiaj.
Wejdźmy sobie na zagrania spekulacyjne naszego tradera Mike'a, który był jednym z najlepszych traderów na takim ogólnoświatowym turnieju na giełdzie O K E X, który nigdzie indziej nie publikuje swoich zagrań niż tutaj na arenie. I mówię wam o tym dlatego, że właśnie teraz rozpoczął się ponownie nabór do areny. To nie jest grupa otwarta dla wszystkich, jak możecie kojarzyć. Wcześniej przez dosyć długi okres czasu nie można było dołączyć do niej, ale teraz właśnie macie taką okazję. Naturalnie ze względu na taki dosyć złożony charakter tej grupy oraz skalę przedsięwzięcia, to wiąże się to z kosztem do dołączenia takiej grupy. Jeśli takie coś Ciebie interesuje, jeśli chcesz po prostu nawigować na tym rynku pod takim trochę, można powiedzieć, okiem inwestorów oraz traderów, którzy regularnie zarabiają na tym rynku oraz utrzymują się z tego już nie od dzisiaj, to pod tym filmem oraz w przypiętym komentarzu znajdziecie link do krótkiego formularza, który możecie sobie wypełnić w jakąś minutę nawet, czy może krócej, i tam dowiecie się wszelakich szczegółów. Tak więc lecimy dalej. Przechodząc do konkretów, to w ostatnim materiale, w ostatniej analizie omawiałem aplikację BlackRock odnośnie E T F-a polegającego na Bitcoinie Spot. I dzisiaj chciałbym nieco pogłębić ten temat, ponieważ jest to na tyle ważny czynnik, który gra kluczową rolę w przyszłości naszego rynku kryptowalut. Wiemy już nie od dzisiaj, że BlackRock, tak, to jest największy, e, fundusz inwestycyjny z aktywami wycena-, wycenianymi, e, na ponad trzy biliony dolarów, jeśli dobrze pamiętam. I tak jak tutaj widzimy, zaznaczyłem, że Coinbase będzie tak zwanym custodian, czyli będzie odpowiedzialny za, e, trzymanie aktywów oraz, e, dane cenowe. I jeśli takie coś zostanie zaakceptowane przez S E C, to będzie pierwszy tego typu produkt w Stanach. I jeśli nie jesteś od dzisiaj na rynku, to prawdopodobnie wiesz, jak bardzo kluczową rolę Stany grają w rynku kryptowalut. Wszystkie te spotkania F O M C oraz wypowiedzi S E C oraz Fedu są na bieżąco monitorowane oraz rozgrywane przez, e, traderów oraz inwestorów. Jednak BlackRock nie jest pierwszym funduszem, który taki E T F chce wprowadzić. Wcześniej z podobnym aktywem mieliśmy do czynienia od funduszu Grayscale, który wprowadził Grayscale Bitcoin Trust, który nie jest E T F-em, to jest tak zwany trust. Różnica jest dosyć kluczowa, ale to nie o tym dzisiaj. No i właśnie, takie E T F-y w jakikolwiek sposób powiązane z kryptowalutami lub tym bardziej Bitcoinem, to one rzadko kiedy rzeczywiście mogły ujrzeć światło dzienne, rynkowe, że tak powiem. Naprawdę zdecydowana większość takich aplikacji nie była akceptowana przez przeróżne instytucje, ale co może Ciebie zaciekawić, to jest fakt, że BlackRock posiada prawie stuprocentową historię prowadzonych E T F-ów z sukcesem, ok? dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek osiem procent prawdopodobieństwa tak naprawdę, że taki Bitcoin Spot E T F ujrzy światło dzienne. I jeśli do tego dojdzie, to rynek kryptowalut uzyska ekspozycję na miliardy dolarów klientów instytucjonalnych, jak i prywatnych i nie tylko. I tutaj znalazłem dla Was ciekawą grafikę, która pokazuje wprowadzenie pierwszego E T F-u na podstawie złota. I to się odbyło w dwa tysiące trzecim roku przy wycenie około dziesięć i pół tysiąca dolarów za kilogram złota. Po wprowadzeniu takiego E T F-u cena poszybowała nawet czterysta pięćdziesiąt procent do prawie sześćdziesięciu tysięcy dolarów za kilogram. Ja oczywiście nie mówię, że to samo będziemy widzieć na rynku kryptowalut. Warto pamiętać, szczególnie biorąc pod uwagę złoto jako przykład, to fakt, że złoto posiada ogromną kapitalizację. W dwa tysiące trzecim kapitalizacja złota również była ogromna i zdecydowanie przewyższała rynek kryptowalut. To pomyślcie sobie, co taki E T F wprowadzony przez największego gracza na rynku, to jakie skutki rynkowe może on mieć, szczególnie na wycenę bitcoina o kapitalizacji o wiele, wiele mniejszej niż złoto w tamtym okresie. A to nie koniec na dzisiaj, ponieważ mam kolejny news zdecydowanie warty Twojej uwagi, a są to Chiny, które przygotowują się do wprowadzenia na rynek biliony dolarów. W takim dużym skrócie to Chiny po prostu przygotowują się do uruchomienia swoich drukarek pieniędzy raz jeszcze, co naturalnie w związku ze skalą rynku chińskiego będzie miało wpływy na cały świat. I warto w tym momencie zastanowić się, gdzie takie drukowane pieniądze lądują. I w tej kwestii warto przypomnieć sobie dosyć znane powiedzenie oraz nierozumiane przez wielu, że bogaci się bogacą, a biedni biednieją. Otóż e, pieniądze, które są dodrukowywane, szczególnie takie znikąd, z powietrza, one w dużej mierze lądują w przeróżnych aktywach, na przeróżnych rynkach, jak akcje, nieruchomości, surowce i tak dalej, i tak dalej. Wiele firm na tym skorzysta, między innymi ze świata kryptowalut. Wiemy, jak bardzo pozytywne skutki miało drukowanie pieniędzy przez światowe gospodarki jeszcze trzy lata temu i jak to się odbiło na rynku kryptowalut, przez co widzieliśmy kolejne A T H między innymi na Bitcoinie oraz całej reszcie gromady kryptowalutowej. W obliczu tych wiadomości, które Tobie pokazałem, to widzimy, że Bitcoin zaczął trochę odbijać, ale to jest tak naprawdę nic w porównaniu do tego, co potencjalnie nas czeka, jeśli rzeczywiście te newsy, które sobie dzisiaj omówiliśmy, wejdą w życie. I jeśli do tego dojdzie, to zdecydowanie możemy się spodziewać bardzo dużej zmienności, bardzo wzmożonych ruchów cenowych, które postaramy się tutaj e, wspólnie wykorzystać na tym kanale oraz na arenie tradingu, o której wspomniałem wcześniej. I przypominam zainteresowanym o linku pod tym filmem oraz w przypiętym komentarzu. Tak więc widzimy się i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!